Witam Państwa, nazywam się Karol Burzyński i dzisiaj przedstawimy kolejną nowość obecną w Rhino osiem, a mianowicie zdecydowanie poprawione możliwości odsuwania krzywych, które w tym momencie potrafią generować, produkować już zamknięte obszary, czyli regiony. Usprawnienie to jest w głównej funkcji odsuwania krzywych, odsunięcie, odsuń krzywej, krzywą. I mamy tutaj taki region, który zrobiony z krzywych, który wbrew pozorom nie jest symetryczny, lewa i prawa strona nieco się różnią, właśnie żeby podkreślić to, jak to fajnie działa w Rhino osiem. Ale najpierw zobaczmy, jak to działa w poprzedniej wersji Rhino, czyli siedem. Mamy ten sam kształt, odsuwamy krzywą. Na początku weźmiemy sobie takie bezpieczne odległości, na przykład jeden do wewnątrz czy na zewnątrz, o kierunku decydujemy myszką. W tej, w tej wersji, jak widzimy, wszystko jest ok, odległość jeszcze nie jest za duża. Zmieniamy sobie na większą odległość, jeszcze tutaj przy piątce sobie daję radę, ale już jak weźmiemy większą jeszcze wartość, to zaczynają się problemy, pojawił się pojedynczy wewnętrzny region, a w tej chwili przy siódemce, no to widzimy, że już tylko i wyłącznie na górze cokolwiek możemy zaobserwować. Wróćmy sobie teraz do Rhino osiem, zastosujmy dokładnie tą samą funkcję. Tutaj nie ma żadnych nowych argumentów, tylko sposób jej działania jest, jest usprawniony. Dla jeszcze zwiększenia skali trudności zaokrąglimy sobie z, z jakimś promieniem narożniki i też kolejna nowość w Rhino osiem, że podgląd zaokrąglenia mamy w czasie rzeczywistym. Ja to bardzo, bardzo długo na taką zmianę czekałem. No i w tym momencie zaczynamy bawić się odległością odsunięcia, tak? Czyli najpierw spróbujmy sobie z dwójeczką, czyli dosyć bezpiecznie, doskonale sobie radzi, czy zarówno na zewnątrz, jak i do wewnątrz. I w tym momencie będziemy powoli sobie przechodzić już do kluczowych spraw. Spraw piątka na zewnątrz i do wewnątrz. Jak widać, jeszcze dzięki zaokrągleniom zdołała zrobić pojedynczy wewnętrzny region. Natomiast przy siódemce już widzimy, że zaczynają się powoli zbliżać te granice do siebie, ale dzięki zaokrągleniom jeszcze ciągle jest Rhino w stanie wygenerować pojedynczy region, ale już przy dwunastce tak już widzimy, że no i właśnie, tutaj jest pewna nowość. Rhino potrafi generować w tym momencie o, o, odrębne regiony, co nie było możliwe w Rhino siedem. Jak widzimy, kształt jest niesymetryczny, więc lewa i prawa strona nieco się różnią od siebie, ale poradził sobie Rhino osiem doskonale. Możemy z tego później korzystać, wytłaczając, wyciągając nowe powierzchnie i stosując to do własnych potrzeb w zależności od tego, co chcemy osiągnąć. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne filmy z, te, z tego cyklu.